Dzień dobry, witajcie moi mili w kolejnym filmie. Znajdujemy się w moim studio i jesteśmy przed dzień wielkiego wydarzenia, jakim jest Android Summer Challenge. W tym roku udajemy się w Bieszczady i będziemy eksplorować tą piękną przestrzeń i testować technologię. Ale czym byłoby testowanie technologii, gdybym zostawił tutaj bałagan? Dlatego przyszedł do mnie Roborock. Jest to robot sprzątający, który uwolni moją głowę, uwolni mój czas i kiedy on będzie sprzątał, ja będę mógł zajmować się innymi rzeczami, będę mógł wypoczywać, też pracować, ale bardziej wypoczywać i na tym się skupię. No bo wiadomo, że lepiej się skupić na wypoczywaniu, ale wcześniej wypakujmy go, zobaczymy, co tutaj on ma. Fajnie, cieszę się, że coś takiego w ogóle świat wymyślił, bo dzięki temu ja nie muszę odkurzać. Ja mogę się spokojnie zbierać na naszą wyprawę, a potem, kiedy ja będę sobie tam y, pracował oczywiście i, i albo odpoczywał, no to on będzie to robił za mnie i będę mógł sterować nim zdalnie. I to sobie sprawdzimy, czy ja będę mógł sterować bez problemu zdalnie z Bieszczad tym robotem, który zostanie tutaj.
Mhm.
Gdzie tu już jest pierwszy feature, który warto zaznaczyć, czyli to wysuwane ramię, które sprawi, że moje narożniki będą dokładnie wyczyszczone, zamiecione, odkurzone. No i dobrze, dodatkowo z tego co widzę, mamy tutaj mopy, pady mopujące, które są obrotowe. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy coś. W tym cosiu to jest kabel. Przyda się nasza stacja dokująca, która będzie odpowiadała za obsługę tego robota. No i co? Fajnie, jak wam się podoba design? Biała, prosta, czytelna konstrukcja. Myślę, że wpasowująca się w większość mieszkań. No i zaraz zajmiemy się konfiguracją tego sprzętu. Pierwsze uruchomienie, że tak powiem, będzie za nami. Zobaczmy jeszcze, co tutaj się dzieje w środku. Tutaj mamy worek na nieczystości. No i okej, niech tak będzie. Jak ten robot ma coś jeszcze unikalnego, mianowicie giga smukłą sylwetkę. W sensie, zobaczcie, zresztą zaraz to też sobie sprawdzimy, ale tutaj jest wysuwany czujnik LIDAR. On powinien wskakiwać do góry, a jeśli mamy jakieś meble, pod które on będzie wjeżdżał z małym prześwitem, to on to sobie schowa, dzięki czemu mamy zachowane odpowiednie, optymalne wymiary, które właściwie, tu mam nawet na pudełku napisane, osiem centymetrów, siedem dziewięćdziesiąt osiem dokładnie. No i tu wiadomo, mamy u góry tackę na nieczystości, no ale to nas nie będzie interesowało praktycznie w ogóle, ponieważ mamy tą stację i ona będzie sama z niego wysysała nieczystości. No i w Bieszczadach koniecznie chciałem zaliczyć cztery aktywności, które bezpośrednio kojarzyły mi się no, z przebywaniem na tym terenie, więc po kolei.
No i etap pierwszy, czyli piesza wędrówka za nami. Jak widzicie, no czasem, żeby dojść do odpowiedniego miejsca, trzeba jednak wykorzystać trochę swojej energii, ale warto, no bo jestem teraz na takiej polance, w błogiej ciszy, w błogim spokoju mogę odpoczywać. Ale to, co jest dziwne, znaczy się dziwne, to jest y, znak naszych czasów, że nawet w takim miejscu mogę wyjąć swój telefon i bez problemu zerknąć, co się dzieje u mnie na mieszkaniu, bo Roborock ma kamerę i mogę sobie po prostu sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Zresztą, co wam będę mówił, zobaczcie to na żywo. Ja sobie uruchomię teraz y, nagrywanie ekranu, żebyście widzieli, że to nie jest żadna ściema. To jest w ogóle ciekawy bardzo feature, nie? Że możemy sobie sprawdzić, czy u mnie teraz w studiu wszystko się zgadza. Krzesło, które zostawiłem tak niechlujnie, nadal tak sobie jest niechlujnie. Możemy sobie pojechać teraz dalej. Tu mamy mapę. Tutaj wam pokażę. Zrobiłem sobie ostatnio taką fajną ścianę. Wykleiłem ją gazetami. To jest taka zabawa w sumie, nie? Jak trochę jakbym sobie jeździł z samochodzikiem zdalnie sterowanym. Mogę też y, rozmawiać. Jakbym tam był jakiś, y, jakaś żywa istota, no to mógłbym po prostu nawiązać z nią kontakt, ponieważ ten robot zarówno ma mikrofon, jak i głośnik. A tu jest ta ściana z gazet. A jeśli chcę po prostu zakończyć tą moją podróż, to ja nie muszę nim wracać po prostu sam, żeby trafiać, tylko rozłączam i robot automatycznie powróci do stacji dokującej. Warto też wspomnieć, że Roborock też ma sporo mocy, tak jak ja. Bez problemu tutaj doszedłem, a on bez problemu jest w stanie odkurzać, ponieważ jego moc ssąca wynosi osiemnaście tysięcy paskali. Mamy tutaj także zastosowany system Dual Anti-Tangle. Chodzi o to, że szczotka główna została podzielona na dwie części, które obracają się w przeciwnym do siebie ruchu i dzięki sile odśrodkowej włosy zsuwane są z tych szczotek do centralnego zbiornika na kurz, więc nie ma żadnego plątania się tych włosów. Więc jest to super informacja dla właścicieli czworonogów i osób z długimi włosami, no bo wtedy nie musimy ręcznie ich usuwać. I dzięki temu, że ma stację dokującą, stacja zajmie się obsługą tego robota, czyli będzie czyściła go, będzie czyściła mopy, będzie suszyła mopy i będzie opróżniała nieczystości. No ja mogę tutaj bez problemu sobie siedzieć, odpoczywać, on może tam sprzątać. Ohoho, ohoho. To ja sobie jeszcze tutaj poleżę, właśnie mnie ugryzł bąk. No i muszę przyznać, że każdego dnia podczas Summer Challenge'u mieliśmy bardzo dużą ilość wędrówek, więc ten plan został wykonany w stu procentach. A, jeszcze jedno wam pokażę. To, co najważniejsze, moi mili, to fakt, że ja mogę też po prostu w tym momencie wyciągnąć mój telefon, kliknąć w Roborocku sprzątaj, no i on to będzie sprzątał, no bo odpoczynek i wakacje to nie czas na sprzątanie.
Rozpoczynanie sprzątania.
Kolejnym z moich punktów do odhaczenia jest relaks nad wodą, no bo mamy tutaj piękne jezioro Solińskie i idealną pogodę do tego, żeby wejść, schłodzić się i po prostu chillować. Co obecnie znajdujemy się na tak zwanej zielonej plaży. Jest to, przynajmniej w tym momencie, w którym tu jesteśmy, całkiem spoko miejsce, ponieważ nie ma tutaj takiego dużego natłoku ludzi, a jednocześnie możemy sobie siedzieć tak jak ja na kamolcu, odpoczywać i wejść do wody, co też właśnie uczyniłem i teraz już sobie odpoczywam i schnę. Ale a propos tego robota sprzątającego, on też ma styczność z wodą ze względu na to, że potrafi myć nasze podłogi. I to, że myje je, no to nie jest nic nadzwyczajnego w dzisiejszych czasach, ale warto zaznaczyć, że ma obrotowe pady mopujące i to, co jest dla mnie najbardziej istotne, kiedy ja jestem offline w Bieszczadach, to on w stanie jest zrobić to sam bez mojej ingerencji. Moi mili, nie wyobrażam sobie być w Bieszczadach taką pogodę, zwłaszcza i nie rozpalić ogniska. Jest to jeden z takich elementów obowiązkowych, a przy okazji można sobie zrobić bardzo smaczne pożywienie. I ciekawi mnie, czy nasz odkurzacz, gdyby tutaj był, to by rozpoznał aktualnie, co znajduje się na ruszcie, bo na pewno jest w stanie rozpoznać to, co znajduje się u mnie na podłodze, ze względu na to, że on posiada zaawansowane funkcje A I. I jeśli na przykład ja w tym momencie gdzieś tam zostawiłem w randomowym miejscu swoje buty, to on, kiedy będzie sprzątał moje mieszkanie, kiedy mnie tam nie ma, rozpozna, że właśnie tam są buty i je ominie i po prostu nie uszkodzi ich. Więc to jest jedna z takich nowoczesnych funkcjonalności tego robota sprzątającego. Kolejną istotną funkcjonalnością według mnie jest Flexi Arm. Ja to nazywam taka wysuwająca się łapcia, czyli po prostu jest to element szczotki, który wysuwa się, dzięki czemu sprząta dokładnie przy narożnikach. Również mop ma taką funkcjonalność, dzięki czemu będziemy mieć wszystko wysprzątane dokładnie przy krawędziach, co nie jest wcale taką oczywistością w robotach sprzątających, więc warto o tym pamiętać. No i pozostaje nam jeszcze do dyspozycji stacja, wielofunkcyjna stacja dokująca trzy zero. To, co ona ma w sobie według mnie najlepszego, to fakt, że ona pierze nam mopy wodą o temperaturze siedemdziesięciu pięciu stopni, ale nie tylko pierze ciepłą wodą, co powoduje, że mamy usuwane bakterie, ale również je suszy. Suszy je ciepłym powietrzem o temperaturze czterdziestu pięciu stopni. Wyobraźcie sobie, że tego nie macie. No to wtedy po prostu te mopy musicie sami wysuszyć, a jak tego nie zrobicie, no to będzie to środowisko bakterii, no i bardzo szybko one przestaną ładnie pachnieć, a wręcz zaczną po prostu śmierdzieć. Także tak to mniej więcej się prezentuje, a ja już widzę, że moje szaszłyki zaczynają się zdrowo rumienić, więc, y, po prostu pójdę je jeść, a robot sobie pewnie teraz śpi, ale pewnie rano, zgodnie z harmonogramem, z powrotem będzie dbał o moje studio, aby było w nieskazitelnej czystości. A ja sobie nieskazitelnie zjem szaszłyka.
No i właśnie jesteśmy w połowie trasy parową kolejką w Bieszczadach i muszę przyznać, że jest to całkiem niezłe przeżycie, takie retro doświadczenie. I jeszcze taki jeden protip, jeśli dzień wcześniej mieliście ognisko, tak jak my, no to tutaj nie musicie za bardzo się myć, bo jeśli będziecie siedzieć blisko lokomotywy, no to również zostaniecie <laughs> uwędzeni i będziecie pachnieć podobnie jak po ognisku. No aczkolwiek myślę, że warto takie coś przeżyć raz w życiu przynajmniej. No i spójrzcie, jak w ogóle technologia się rozwinęła, nie? To, to jest taki retro pociąg, gdzie dawniej ludzie podróżowali, wszystko z drewna, wszystko bardzo mocno analogowe, a ja w dzisiejszych czasach mogę sobie wziąć telefon i uruchomić robota sprzątającego, żeby po prostu odkurzał w domu, kiedy mnie nie ma. W tym momencie też warto zaznaczyć, że do trzydziestego pierwszego lipca trwa promocja na wybrane modele Roborocka i są niektóre przecenione nawet do trzydziestu procent, a ten model, który ja Wam przedstawiam, czyli Qrevo EdgeT, jest tańszy o osiemnaście procent, czyli możemy zyskać jakieś nawet siedemset złotych, co wystarczy nam na kilka przejazdów takim właśnie parowozem. To są kluczowe funkcjonalności naszego robota Roborock Qrevo EdgeT. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się w zdrowiu i pokoju, a my kontynuujemy naszą podróż.